Cześć przyjaciele, witajcie bardzo serdecznie. Kolejny odcinek, dzisiaj już drugi odcinek. Dziękuję, że w niecałe sześć godzin zrobiliście tyle łapek, czterysta siedemdziesiąt cztery łapki w sześć godzin. Dla mnie to jest rekord, dzięki wam wielkie. Wbijcie teraz, mam nadzieję, że dobijemy do pięciuset łapek w tym odcinku i lecimy, lecimy, lecimy. Nowy świat, nowe klocki do zbierania, oby nam się udało. No dobrze, biorę tu naszą wspaniałą maszynkę. E, dzisiaj jest niedziela i dzisiaj, słuchajcie, e, dwa odcinki. Dro-, właśnie nagrywamy drugi odcinek z LEGO Worlds. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Okej, pająka możemy tu utłuc. Czekajcie, zaraz go tutaj... Pająk. Tu jest, patrzcie. Czy ja mogę go teraz złapać? Nie bardzo, on sobie tam chodzi. Dobra, zostawmy go. To lecimy odnaj-, odnaleźć kolejne sekrety. Zbieramy, słuchajcie, trzcina. To jest jakiś kociołek. Oj, no panie, panie mi tak nie skacz. Dobra, się nie mogę doczekać, jak poznamy kolejne tutaj jakieś nowe rzeczy. O proszę, co tutaj mamy za zadanie? Porozmawiaj. Odkryliśmy ten wielki odcisk stopy, ale koleżanka do, do niego wpadła. Proszę, pomóż jej. No dobra, zaraz pomożemy koleżance. Oni tu pokazują, że musimy użyć tego narzędzia do podnoszenia terenu. Koleżanko, gdzie jesteś? A ja jej nie widzę. A tu jest. Oj, chyba koleżankę zamurowałem. <laughs> Ha! No to ładnie. Dobra. To musimy, słuchajcie, w takim razie usunąć to. Oj, tu jest wirtualna podłoga, wyłącz. Dobra, czekajcie, usuńmy teren. Koleżanko, gdzie jesteś? Tutaj jesteś. Możesz tu wskoczyć? Czekajcie, zaraz jej pomożemy. O, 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 właśnie, idziesz tu? Tu nie może. Tu usuńmy ten teren. Czekajcie, i teraz dodamy. Dobra, czekajcie, czy dodamy tu ten teren? Tej koleżance? No nie, no. Usuwanie terenu jest takie troszkę denerwujące tu w tej grze. No ale mam nadzieję, że się uda. Blokada osi, blokada X Y. Dobra, i teraz może dodamy ten teren. No, wskoczysz tu, koleżanko, halo. Proszę pani. Dobra. Podskoczysz do góry, czy nie? Proszę bardzo, i wyszła. Mam nadzieję. Dobra, jest, udało się w końcu. Co dostaniemy? Co to jest?
Niebieski klejnot.
Psotnicy. Ci to naprawdę potrafią zaleźć za skórę, ale są całkiem uroczy, nieprawdaż?
Psotnicy.
Tak czy inaczej, mają przy sobie klocki, które warto zbierać. Czasem zdarza się też, że przenoszą coś nawet cenniejszego. Dopadaj ich i obalaj na ziemię. Choć może być to niełatwe, więc przyda się kreatywność.
Dobra. Chodź tu, psotniku. Jak go mam złapać, słuchajcie? Jak złapać tego psotnika? Patrzcie, gdzie on ucieka. Halo, psotnik. Nie uciekaj przede mną. Jejku, gdzie on leci? Dobra, dopłynę do niego? Nie mogę go złapać. No co za psotnik, ale mi uciekł. Dobra, no nic. Nie będę już go łapał teraz, bo mamy tutaj zadania do wykonania i warto by było się z tymi za- zadaniami uporać. Niezmiernie się cieszę, że mogę grać w LEGO Worlds, ponieważ ym, ta wersja, ta oficjalna jest bardzo, bardzo fajna. Dobra. To już mamy. Jakby nie było. Dobrze, tu jest ktoś, jakiś złoczyńca, patrzcie. On się będzie z nami bił. Dobra, dostał. A coż ich tyle tu jest? No nie, coście mi zrobili. Panowie. Teraz z nim nie mogę porozmawiać. Dobra. Narzędzia odkrywania mamy. Ona coś tu jeszcze chce. Ten konik chce jabłuszko. To będziemy musieli znaleźć. Bo mieć odpocząć z zastosowaniem z powrotem do laboratorium. Ojejku, ona potrzebuje coś takiego. No nie wiem, czy mamy takie w ogóle tutaj urządzenia. No właśnie. Budowle. Gdzieś to znajdziemy, spokojnie. Panie, bo wiem, że widzę, chciałeś ten kryształ. Słuchaj, szukam takiego rzadkiego niebieskiego kamienia szlachetnego. Szepnij mi słówko. Proszę bardzo. Udało się. Co dostaniemy? Ojej, co to? Jakaś mapa. Bardzo mała chatka. Dostaliśmy plan tutaj. Pewnie będziemy mogli odkryć tego. Bagienna oszustka. Aha. Ciekawe. Ona tu potrzebuje takiego, widzicie, takiego jakby domku dla naszego naukowca. Ja sobie ją wezmę. Naukowiec kobieta. A to jest ta sama? Nie, ona wygląda jakoś inaczej, ta. Dobra, tu jest domek. Czy my możemy go zbadać? Chyba nie bardzo. Dobra, to lecimy dalej w takim razie.
Dobra, okej, odkryjmy to. Ale tutaj bardzo dużo przedmiotów będziemy w stanie odkryć. Okej, tu nic nie ma takiego. Tam coś jest u góry, tak mi się wydaje. Tu jest osoba, on nam chciał coś zrobić, tylko myśmy go uderzyli i przez to klocka złotego nie mamy. Tam coś się świeci, widzicie? Jakaś łuna, duża trzcina. Dobrze, no jakoś odkryjemy te klocki, nie ma się co. Tu jest szkielet. Krokodyl nie odkryto. Dobra, tu jest ciemno dość.
Niektórych wrogów pokonasz tylko za pomocą specjalnej broni. Różne kolory serc stanowią podpowiedzi. Zombie trudno jest pokonać konwencjonalną bronią. Jeśli masz potężny miecz albo coś wybuchowego, nie znaj wobec nich litości. Poza zombie cheerleaderką, ona jest urocza.
No dokładnie.
W taki potworny, nieumarły, zjem ci mózg sposób.
Ha! Fajne, fajne to jest. Dobra, mamy. Musimy ten ponton tutaj wziąć. I tutaj lecimy do tego, słuchajcie. Bo mamy tutaj jakieś zadanko. Ale możemy to przejąć, czy nie bardzo? Tak. Bagienna łódź oszustów. Mamy ba- łódź bagienna. Jest dobrze. Tu jest jakaś poświata. Ale nic tu nie możemy znaleźć. Patrzcie, tu jest samochód gdzieś ukryty był. Dobra. Ja go sobie przejmę. Bagienna terenówka. Niech będzie. A powiem wam szczerze, się tu biją. Widzę. Tego nie możemy pokonać. Dobra, idziemy jeszcze raz tam. Że znajdziemy to, co ona chce, tego kampera. No widzicie, te, ta mapa jest o wiele większa od poprzedniej. No i tutaj już będzie trzeba więcej, więcej się nabiegać. Napocić, ale w końcu się uda. Dobra, tutaj niestety nie ma takich rzeczy, które by mnie interesowały. No, zrobiła się noc, dlatego te zombie wyszły. Patrzcie, kogo my tu mamy. Potwór wodny. Ale z nim nie możemy pogadać.
Dobra, ogłuszyliśmy go. Patrzcie, mamy szkielet. Zombie Castle. Znaczy Lego Castle. Tutaj nam brakuje tego domku. Może mamy w, w ekwipunku. Tak szczerze mówiąc. Mamy jeden kryształ, mamy ryby. Dobra, nie, nie chcę się poddawać. Może mamy jakieś tutaj budowle takie. Mamy tu jakieś obiekty w ogóle? Czekajcie, bo to nie o to chodzi. Czy my mamy kampera? Kampera. Mamy bardzo małą chatkę niby. Dom z ciastek to nie bardzo. Ona chce, jak widzicie, taki dom jakby... Hmm. Musimy go gdzieś znaleźć. Oby nam się udało, to przejdziemy w tę stronę może. Porozmawiamy tu z kimś. Ciekawe, jak w tym domku się uda przejść tam do niego. O, patrzcie, skrzynia tu jest. Dobra, jakieś skrzynie tu dostaliśmy. Patrzcie, jakaś tajemna skrzynia. Ciekawe, co w niej będzie. Ciekawe, co dostaniemy. Co jest? Jest! Patrzcie, laboratorium. Subcio! No to ładnie, nie musimy daleko szukać. I teraz damy tej pani. Dzięki temu dostaniemy złoty klocek kolejny. No szkielet, zostaw mnie. Dobra, a mamy już prawie sto tysięcy monet. To nie jest zły wynik. Musimy tędy to przeskoczyć niestety. Dobra, nasz astronauto, lecimy dalej. Badaczu. Dobra, gdzież ona jest? Tutaj. Zaraz ci damy. Trudna budowa. Proszę bardzo. Co ona mi dała? Co my to... Jagody. Skoro mam już laboratorium, potrzebuję tylko rejestratorów do zapisywania wyników badań.
Obiekty potrzebne do tego zadania zdecydowanie są w okolicy. Rozejrzyj się, czy to na górze, na dole, czy gdzieś po środku.
Hmm.
Zwykle najciemniej jest pod latarnią.
Aha, no dobra. Czyli co, może swobodna budowa, obiekty. I ona chciała... Koryto to nie zamek z piasku, tylko takie, wiecie.
Hmm. No dobra, może to gdzieś znajdziemy. Tu coś jest. Komora badawcza, to zaraz jej tu damy. Proszę pani, pani chce komorę badawczą, prawda? To zaraz ją damy pani. Proszę czekać. Jest ta komora badawcza, którą odkryliśmy przed chwilą. Przecież ją miałem tu. Widzicie gdzieś komorę badawczą? Ja ją przecież odkryłem niedawno. Tutaj. Dobra, komorę badawczą już mamy. Teraz gdzieś musimy znaleźć stolik. Tu jest pajączek. Tu jest, patrzcie. To nie jest takie trudne zadanie. Dobra. Przepraszam. To jest ten. Psotnik nie może wyjść. Chodź tu. Mam cię, psotniku. Złapaliśmy psotnika. Coś dostaliśmy. Słuchajcie, ale nie wziąłem tego. Co wziąłem? Wziąłem. Dobra, no to teraz tak, budujemy znowu. Dobrze. I teraz potrzebujemy tylko... Jak ten wygląda ten rysunek? Jakaś kamera jakby. Tu jest, patrzcie, widz, widzę już go. Dobra. No i już pani dajemy teraz ten budynek z kamerą. Proszę bardzo, mamy złoty klocek. Juhu! Pięknie. Pięknie, słuchajcie. Dobra, złoty klocek jest. To bardzo się cieszę. Jeszcze możemy teraz ją... Naukowiec kobieta. Tutaj nie możemy jej, bo jakieś zadania jeszcze pewnie będą. Dobra, i gdzie są kolejne złote klocki? Słuchajcie, gdzieś tu niedaleko. On chce marcheweczkę, tylko... Skąd ja ci marchewkę wezmę? Słuchajcie, gdzie tu jest jeszcze jakiś złoty klocek?
Tędy jakbym musiał iść, tak jakby. Czekajcie, o, bo tu mogę coś wziąć. Ark- arktyczna antena, antena T V. Ozdobny słupek i talerz satelitarny, więc spoko. No nie jest źle. Teraz gdzie mamy iść? Słuchajcie, bo tu, patrzcie, tu jest jakaś... O, tu gdzieś. Tu cały czas biją. Dobra. Uratowałem ją. Ale my też ją chyba mamy pokonać, tak mi się wydaje, patrzcie. Mogę się... Gdzie wskakujesz mi na to drzewo? Halo, daj mi ten klocek. Halo, pani! Proszę zaczekać. No dobra, chyba to nie o to chodziło, tak mi się wydaje. Tam coś jest, patrzcie. Tam ktoś śpi. Mamy ropuszkę. Nie, nie! Jak go złapać? No nie, utknąłem tu! Zaraz cię złapię. No co za koleś, no i mi ucieka. Dobra, no tak nic nie zrobię, jestem pod wodą. Tu coś jest. Patrzcie, tu coś mamy. Są jakieś rekiny. Nie mogę tu odkrywać pod wodą. Kontrol lewy. Tutaj coś, patrzcie, jest jakaś łuna, ale to się wydaje tylko.
Kolosalne korale.
Woda rzeczna, he. Odkryliśmy. Nie mogę tutaj odkrywać. Szkoda. Wow, naprawdę nieźle. Wynosi, wypływamy, słuchajcie. Trochę tu za, za dużo tego.
Tam się jakaś wędka podświetliła. Spróbujmy. Będziemy sobie chodzić tu po tych bagnach. Jest ta skrzynia, tutaj byliśmy. Dobra, ale ją otwórz. Dobra. Powiem wam, że bardzo ciężko tutaj się podróżuje. Bo tu niby są te... Tutaj jabłuszko, no ale koniku, skąd ja ci wezmę jabłuszko? To jest sytuacja patowa. No tu jest ten policjant, co ma złoty klocek. Muszę tych zbirów chyba przepędzić. O wy. No wchodź tu. Panie, czekaj. Słuchajcie, no i znowuż mi się nie udało. W ekwipunku mam te zielone jagody niby. No nie wiem. Ale będziemy tutaj dalej próbować. Na mapie nie widzę tutaj jakby lochy, psotnicy jeden. Obszar odkryty dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt siedem procent. Nie jest tak źle. Dałbym królestwo za to, by odkryć tu kolejne klocki, słuchajcie. To by się nam udało. Mogę odkryć tą żabkę? Dobra, mamy żabę. Żaba, żaba. Rere kum kum, rere kum kum, rere kum kum. Co oznaczają te klocki takie, słuchajcie, takimi dziwnymi kolorami różowymi? Tu znowu jest gdzieś skrzynia, coś czuję. Tutaj ze skarbami. Ty, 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 coś. Jezu, ile tu jest skrzyń. Mogę tu jakoś ten? Nie bardzo. Nie mogę tu odkryć tego. Dobra. Tu mnie ten aligator chce za, za, zagryźć. Ale my się mu nie damy.
Zobaczcie, jaka wysepka tu. No dobrze, słuchajcie. Będziemy musieli znaleźć jeszcze kolejne złote klocki. Na razie tutaj widzicie, konik chce jabłuszko, ale my tego jabłuszka nie mamy. Tutaj aż pięć, słuchajcie, wchodzi. Czyli potrzebujemy jeszcze czterech. Tutaj jest fioletowe coś. Co to oznacza ten fioletowy dymek? No to zadanie wykonałem. Chcecie. No ale to będziemy już robić w następnym odcinku. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się. Hej, cześć! Jeżeli spodoba Ci się seria, kliknij w lewy górny róg gdzieś tutaj, żeby zobaczyć sobie całą serię. Jeżeli chcesz najnowszy odcinek na kanale, kliknij tu, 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 lewy dolny róg. Natomiast jeżeli chcesz zasubskrybować kanał, to zapraszam, prawy górny róg. Jeżeli chcesz odwiedzić moją stronę internetową lub kupić moje koszulki w sklepie lub inne przedmioty, klikamy tutaj, tu, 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 tutaj.